All right, let's go. Stay together. How are the MacFarlanes, John?
They're holding on, but that ranch is in trouble.
But we dealt with the rustler problem.
For now, yes, but that ain't enough. They got greater forces working against them. Drew's a rancher, not a businessman.
Railroad, motor cars, telephone. Opening a world of new opportunities, apparently. Try telling that to a farmer with no head for business. Yeah. Come on, let's ride hard to Tumbleweed.
To nie jest gra. To też nie jest gra. I to nie jest gra. Właściwie to mało który konsolowy hit jest dzisiaj grą. Na co w takim razie zaprzepaściliście górę pieniędzy?
You're going to see his face, and he's going to actually have a personality this time that we hope really resonates with players.
And it's really cool. It's going to be a Medal of Honor experience.
No właśnie, w ciągu ostatnich lat gry stały się czymś więcej niż tylko rozrywką. Dzisiejsze większe produkcje muszą być bodźcem, który zadziała na waszą wyobraźnię, podróżą na epicką skalę i doświadczeniem tak intensywnym, że pozostawi was na dworcu kolejowym z pustym portfelem i trzęsącymi nogami. Od czasu do czasu zostaniecie też zmuszeni do zastanowienia się nad skomplikowaną naturą wszechświata. Jednym słowem, dzisiejsze gry muszą być przeżyciem. I to wszystko bardzo piękne, tylko czemu sprawia, że zadajemy sobie pytanie, czy deweloperzy nie zapomnieli o najważniejszym, czy nadal jest tu miejsce na zabawę? Teraz będzie kontrowersyjnie, więc trzymajcie się swoich foteli. Otóż w jakimś punkcie czasoprzestrzeni twórcy gier wideo najwyraźniej przestali rozumieć własną branżę. To, co kiedyś miało być czystą rozrywką i sposobem zabicia wolnego czasu, w wyniku dziwnej, sterowanej przez producentów sprzętu ewolucji stało się mozolną przeprawą przez nawarstwiające się problemy. Co gorsza, tak się do tego przyzwyczailiśmy, że przestaliśmy zauważać, że rozwiązanie tych problemów często wymaga niedorzecznych poświęceń. Jeśli określasz się mianem hardkorowego gracza, prawdopodobnie zdarzyło ci się zaniedbać obowiązki, bo joypad przykleił ci się do rąk. Nie mogłeś przecież zawieść swojej drużyny, byłeś zbyt blisko awansu, a może przedłużył się mecz z ważnym klanem. Powiesz, że to nic dziwnego, już dobrych 10 lat temu zdarzyło ci się coś zawalić z powodu dłuższej sesji z konsolą. Ale zastanów się, czy za czasów Zeldy, Ultimy, a nawet pierwszego Baldura gry w równie dużym stopniu obciążały cię emocjonalnie? Jasne, można to lubić. Odpuszczanie paru godzin snu na rzecz wyczerpującego grindowania w RPG-u to tak samo normalne hobby jak struganie figurek z mydła. Ba, dla dużej części graczy symulator składania rafandynki byłby spełnieniem najskrytszych marzeń, choć mogą poświęcić się temu zajęciu w realu. Nic nam do tego, nie czepiamy się gustów, czepiamy się gier. Dlaczego? Bo nawet nie zauważyliśmy, kiedy przestały być zabawą. Problem jest łatwiejszy do zauważenia, jeśli weźmiemy pod uwagę proporcje, rozumiane w dwojaki sposób.
Po pierwsze, proporcje zawartości gry w grze. To, co właśnie widzicie na ekranie, nie jest grą. To prostacki sprawdzian refleksu, podczas którego nie macie żadnego wpływu na działanie bohatera. Na dobrą sprawę można by się pozbyć filmu w tle, bo i tak trudno się na nim skupić w oczekiwaniu na kolejny sygnał do naciśnięcia guzika. Kiedyś podobne zadania wykonywało się u szkolnej higienistki podczas testów na szybkość reakcji. Czy marnowanie czasu na coś takiego ma w ogóle sens? To też nie jest gra. Co prawda możecie się ruszać, ale jak duży macie wpływ na rozwój wydarzeń? Zerowy. Deptanie żółwików w Super Mario Bros. Było rozgrywką bardziej interaktywną niż połowa Metro 2033. Rosyjski tytuł w ogromnej części jest filmem z opcją swobodnego przemieszczania kamery. Na podobną przypadłość cierpi tak wiele gier, że szkoda tracić czasu na wyliczanie. Biorąc pod uwagę ich fabularną nędzę, czy marnowanie czasu na coś takiego ma sens? Niestety, ale w wyniku nadmiernego skupienia się na biernej formie zabawy, co w wielu przypadkach oznacza pójście przez twórców na łatwiznę, gry przestały być grami. Wpływ gracza na wynik, a nawet sam przebieg rozgrywki jest stopniowo ograniczany do minimum, co samo w sobie byłoby do zniesienia, gdyby nie wspomniany już wcześniej drugi problem z proporcjami.
Hey, get a grip, man! What's wrong with you?
Kiedy ostatnio zetknęliście się z wysokobudżetową produkcją, którą zaprojektowano przede wszystkim z myślą o zabawie? Jak często spotykacie tytuły, które nie wymagają od was absurdalnego zaangażowania i długich, męczących treningów? Kiedy po raz ostatni kupiliście grę, która wypełniałaby wasze wolne chwile zamiast je zabierać? Takich pozycji jest zdecydowanie za mało. Teraz każdy zakup w sklepie z elektroniką to poświęcenie.
Me personally, I want to jump right back in and try to reclaim my currency that I've lost.
Co poświęcacie? Oczywiście oprócz pieniędzy, tylko samych siebie. Poświęcacie dziesiątki godzin na monotonne, w wielu przypadkach męczące zajęcia, często doprowadzając się przy tym do frustracji. Nie wypełniacie wolnego czasu graniem, a wręcz zaczynacie go szukać, ponieważ ogromna większość współczesnych gier tego od was wymaga. Czy tego oczekujecie od tytułów klasy AAA? I czy w takim wypadku nie przestają one być grami? Stając się po prostu pracą? Może akurat dla ciebie to żaden problem, ale niektórzy z nas mają tego dość. Bo mimo, że od czasu do czasu także lubimy zatracić się w fantastycznym świecie, to gramy głównie po to, aby się rozerwać. Męczy nas zalew produkcji wymagających godzin monotonnej pracy oraz głupich jak but filmów akcji na kilka minut przerywanych rozgrywką. Byłoby miło odpocząć od zalewu tytułów, które niosą ze sobą ciężar gatunkowy i wrócić do tego, czym gry wideo były u swoich początków, czyli do czystej, nieskrępowanej rozrywki. Chcemy mniej tego,
You're good, Nico.
a więcej tego. Mniej tego, a więcej tego. Mniej tego,
And he's going to actually have a personality this time that we hope really resonates with players.
a więcej tego.
Hell, I'd still hit it.